Ciemno jak w piździe tutaj. Elo. Dobra, dzisiaj gadamy o MPK. Dobra, ogólnie tramwaje są spoko. Tramwaje. Do momentu, w którym nie muszę się gdzieś przetransportować o godzinie 16. Potem jest mniej więcej taka sytuacja. A jak się odezwiesz, to wywołasz tym samym lawinę. No trochę pizda, nie powiem. No i ostatnio udało mi się uświadczyć takiej sytuacji. Wsiadam do tramwaju, zajebany. Ale nie zajebany, że nie można usiąść. Zajebany tak! Znaczy, że wchodzisz i nie możesz wejść. Że wylatujesz. No ale chuj, odpalam się. Podchodzę do tramwaju. Dzień dobry, przepraszam bardzo, mógłbym tutaj przyjść, tu mógłbym. No i jest spoko chuj z tym, że stoję tak. Jeszcze cały czas czuję, że jakiś pedofil mnie maca po dupie, bo to jest standardem. I do tego też taka głupia sytuacja. Niby stoję, niby jest okej, ale z drugiej zaś strony ta łapuszka jest w kieszeni. I cały czas mam wrażenie, że macam nią kogoś po dupie. I oczywiście za każdym razem. Zawsze kurwa. Musi to być dziewczyna. No i chuj, stoję, staram się przytrzymywać tą rękę, no ale... No ale nie da się. Cały czas czuję, że jeżdżę jej tą łapą po dupie i tylko są dwie opcje. Jest kilka opcji.
Zacznijmy od litości, popatrz na mój ryj, nic nie widać w tej ciemności.
Pierwsza. Wyjebać ci. Druga. Cześć, jestem Marek. No i spoko, nic się nie stało. Ale teraz kurwa klasyk. Stoi gość. No i drugi koleżka. Ja mam wrażenie, że oni to planują za każdym razem, kiedy wchodzą do tramwaju. Że on, jaki kurwa on. Już, oni już wiedzą. Oni już wiedzą. Jedyne, na co czekamy w tramwaju, upychając się oczywiście kurwa jeden obok drugiego, to jest ten moment. Na chuj się patrzysz, bo mogę. Ja pierdolę. Tramwaje. No i teraz autentyk. Wiesz, co to kurwa jest? Nie wiesz, czy zareagować, czy chuj muzykę. Czy to ci włożę zaraz do mordy, jak nie? Zamkniesz mordy! Musi tak kurwa być. No i chuj, stoję, patrz. Myślę zareagować czy nie? No kurwa, jasne, że nie. Nauczony życiem wiem, że gdzie dwóch sieje patole w MPK, tam trzeci się nie wpierdala. No i co? No i kurwa nic. No i jadę, no i jadę, i jadę, i jadę, i jadę. I jak jebę samego Zeusa, rozkminiam za każdym razem, który to już jest przystanek. No i finałowo ja mam spierdoloną podróż, bo już wystarczająco jestem upchnięty. Ludzie mają spierdoloną podróż, bo ktoś im się drze nad mordą. I kurwa smutne jest to. To nie jest jedna sytuacja. To nie jest jedna sytuacja. Tak jest kurwa cały czas. A kwintesencją tego to są wszystkie święta. Gwiazdka, walentynki, tłusty czwartek, a najbardziej kurwa Nowy Rok. I weź mi to teraz wytłumacz. No ale opcjonalnie wychodzę w końcu z tramwaju. Ty lepiej uważaj! Nie masz już kurwo życia w tym mieście. Jak u was też tak jest, to bardzo współczuję, bo tak żyć nie można. Napiszcie mi w komentarzu, czy u was też się patole. Elo.